Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na dzień ze mną, w którym chciałabym Wam pokazać moją wizytę u fryzjera. Mamy co prawda niedzielę i to jest taki dosyć nietypowy jak dla mnie dzień na wizytę u fryzjera, natomiast o tym, jak to się stało, że zdecydowałam się wreszcie na obcięcie moich bardzo zniszczonych włosów i jak to się stało, że akurat w niedzielę, to opowiem Wam później, a teraz trzymajcie kciuki, żebym była zadowolona i żeby się wszystko udało. Jesteśmy w Gdańsku i w tym salonie fryzjerskim będę obcinać włosy i może również farbować.
You can do about anything. You got the music, come on and sing. Everybody free thinking, you got the power. Be strong.
Kochani, jestem już po cięciu, jak i po farbowaniu. Z efektu końcowego jestem bardzo zadowolona, mimo tego, że nie widać jakiejś spektakularnej zmiany, natomiast dla mnie zmiana jest naprawdę ogromna. Teraz Wam powiem może, jak to się stało, że znalazłam się w niedzielę w salonie fryzjerskim Dalia na ulicy Kołobrzeskiej w Gdańsku, właśnie na takim cięciu i farbowaniu. Po raz kolejny udało mi się zgłosić przez stronę na Facebooku, gdzie firma Schwarzkopf poszukiwała pań właśnie chętnych do farbowania, jak i do cięcia, gdzie tematem przewodnim szkolenia, które miały fryzjerki z tego salonu fryzjerskiego, było ombre i sombre. Ale szczerze mówiąc, jeśli chodzi o mój kolor włosów, ja zażyczyłam sobie, żeby on był w dużo zimniejszym odcieniu blondu niż ten, który miałam, oraz chciałam go troszeczkę przyciemnić. I faktycznie generalnie, jeśli chodzi o mój kolor włosów, góra jest troszeczkę jaśniejsza, dół jest troszeczkę ciemniejszy, natomiast uwierzcie mi, w kamerze dzisiaj tego nie zauważycie, dlatego że ja siedzę zarówno jak i przy naturalnym, jak i przy sztucznym świetle i kolor generalnie jest mega przekłamany. Wyglądam, jakbym miała jakieś, nie wiem, rude te włosy, no ale tak czy inaczej ja z efektu końcowego jestem niesamowicie zadowolona. I ja oczywiście zostawię Wam link do tej strony na Facebooku pod filmikiem, żebyście mogły skorzystać, ponieważ od czasu do czasu firma Schwarzkopf poszukuje kobiet właśnie chętnych do takiego farbowania, jak i do cięcia w wielu innych salonach fryzjerskich w całej Polsce. I nie obawiajcie się tego, że ktoś Wam coś narzuci tylko dlatego, że fryzjerki mają szkolenie akurat z tego czy z tego, bo ja powiedziałam, że chciałabym po prostu włosy ściąć do takiej długości, jaką widzicie. Przyniosłam zdjęcie z taką długością włosów, gdzieś tam sobie wynalazłam w internecie i poprosiłam właśnie o przyciemnienie włosów i żeby one były w odcieniu takiej zimnego blondu. Chciałam troszeczkę ciemniejsze, natomiast stylista, który akurat szkolił w tym czasie właśnie fryzjerów z tego salonu powiedział, że ciemniejsze nie, ale o ton lub dwa jak najbardziej. I faktycznie te końcówki są w takim naprawdę zimnym kolorze. Ja siedzę przy bardzo ciepłym kolorze teraz, dlatego może tego nie widać, ale powiem Wam szczerze, nie żałuję i nie obawiajcie się, jeśli chciałobyście się zgłosić, to mówię, musicie tylko śledzić stronę firmy Schwarzkopf. Ja, tak jak powiedziałam, zostawię Wam link pod filmikiem i nie musicie się niczego obawiać, bo tym bardziej, że macie w ogóle farbowanie, jak i cięcie za darmo. I powiem Wam, bo może nie wszyscy wiedzą, ale ja już chyba z 3 lata temu byłam na takim farbowaniu, jak i cięciu w Gdańsku, ale w innym salonie fryzjerskim, też pod patronatem firmy Schwarzkopf i to, powiem szczerze, było moje najlepsze farbowanie, jak i cięcie wtedy. Tylko wtedy miałam dosyć długie włosy, ale nie żałuję i <laughs> tak jak powiedziałam, nie wiem w ogóle, jak mogłam się zastanawiać nad tym, żeby obciąć te niesamowicie zniszczone włosy, które miałam. I teraz mam włosy, które łatwo mi się układają. Zajmuje mi to dużo mniej czasu niż poprzednio, z czego jestem niesamowicie zadowolona i Was zachęcam oczywiście do śledzenia tej strony na Facebooku, żeby ewentualnie skorzystać z takiej oferty w Waszych miastach. Kochani, dziękuję Wam za dzisiejszy dzień ze mną. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa!